Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale Mencels on the go. Dziś jest kolejnym dniem naszej wyprawy po Islandii. Co mamy w planach? No na pewno rano o 8:30 spotykamy się z naszymi, już teraz można powiedzieć, przyjaciółmi i idziemy wskoczyć do lodowatej wody, czyli taki typowy Arctic Plunge. Później co będziemy robić? Jak co dzień mnóstwo atrakcji, do tego dużo zabawy oraz fajni ludzie. Także zostańcie i zapraszamy na nowy odcinek.
Sąsiedzi właśnie nas poczęstowali kawą. Bardzo fajnie, bo my jeszcze się nie ogarnęliśmy, żeby sobie stawić wodę. Za chwilę to zrobimy. Ja póki co też się ogarniam w spartańskich warunkach, van life'owych, do których aż tak bardzo nie jesteśmy przywykli, więc każdy dzień to jest po prostu przygoda. Bez lusterka trzeba sobie radzić. To nie ma rzeczy. Jedyne co jest najgorsze akurat w tym rodzaju van life'u dla nas jest brak toalety. Ale oczywiście jest tyle stopów, że w większości z nich są toalety, więc można skorzystać. No i wieczorem jesteśmy na kempingu, więc też nie ma problemu. Wczoraj był prysznic, bardzo fajnie, także mega. A zobaczycie, jeżeli ktoś nie widział wcześniejszego odcinka, to dzisiaj z tego miejsca, w którym jesteśmy, jak będziemy wracać. Widoki są takie, których nie widzieliśmy jeszcze nigdy w życiu. Coś niesamowitego, jak na innej planecie. A dzisiaj jeszcze mamy słońce, to już w ogóle będzie szał.
Zarówno jak i u nas w kamperze, tak i tutaj, ja robię łóżko rano.
A to są pomówienia i nieprawda. A słuchajcie, w tej jaskini tam, którą widzicie, tam wczoraj siedzieliśmy do 11 w nocy i rozmawialiśmy z ludźmi, piliśmy, śmialiśmy się. Bardzo fajne miejsce. Robimy owsiankę na śniadanie z odzysku, bo z firmy, z której wynajęliśmy kampera, tam było takie stoisko, gdzie ludzie mogli znosić rzeczy, których już ze sobą nie wezmą do samolotu, bo bez sensu. I tam wzięłam masło orzechowe, właśnie płatki owsiane i kilka innych rzeczy. Także robimy. Ruszamy 8:30 rano, idziemy większą grupą. No i niektórzy będą wskakiwać do lodowatej wody z lodowca.
Niektórzy, czyli ja też.
Ja nie. Tak, Mariusz spróbuje.
Ja miałem plan taki, żeby po prostu włożyć nogi, żeby zobaczyć, jak tam zimno jest. No a tu wszyscy mówią, że nie, nie, tak się to nie robi, tylko po prostu wskakujesz.
No nie wiem, czy to bezpieczne, w każdym razie powiedzieli jakby co, że pomogą mi nieść jego zwłoki z powrotem na kemping. A słuchajcie, sam spacer w to miejsce, to też już jest coś.
I pragnę zauważyć, że zobaczcie, jak jestem ubrana. I mam tylko krótki rękaw pod spodem. Jest pięknie, 8:30 rano, ciepło, zero wiatru.
Aha.
No i
Zrobiłem to! Ej!
nie zdążyłam nagrać tą kamerą, bo Mariusz był taki szybki, że tylko wszedł i wyszedł, bo zimno.
No słuchajcie, ja się bałem się o to, żebym jakiś zawał serca nie dostał, bo to jednak jest szok temperatur taki, że się w nie mieści. Co zauważyłem, to to, że jak się wchodzi do wody, to momentalnie ci odcina oddech. To po prostu nie możesz się porządnie zaciągnąć powietrzem, tylko i wyłącznie robisz takie... No i wtedy ja mówię, okej, dobra, uciekam, bo...
Także była szybka akcja, ale pierwszy raz w życiu zaliczony.
Nie ostatni.
Dużo, dużo ludzi pływało, to trzeba przyznać. No ale słuchajcie, tak, no nie, no miejsce jest, zobaczcie, tu jest kemping, a 15 minut spacerkiem jest to miejsce, także genialne. Wracamy na kemping i za 20 minut wyjazd. Jedziemy przed siebie. Musimy zatankować dzisiaj trochę, zrobić jakieś zakupy, a później zobaczymy.
Oj tak.
Nie mamy tu akurat w tym miejscu internetu, więc jak tylko będziemy mieć internet, musimy zobaczyć na wiadomość wysłaną wczoraj przez organizatorów, co oni rekomendują w okolicy. Część ludzi idzie dzisiaj na wspinaczkę po lodowcu.
My sobie to odpuściliśmy.
My sobie tego nie wpisaliśmy, nie chcieliśmy tego robić, więc jest wiele innych rzeczy. Za nami nasze kółko vanlife'owe, 17 vanów. Wszystkie są w tej samej firmy wynajęte, czyli Camp Easy. Nas nie interesowało, jak oni to załatwiali, podawaliśmy tylko nazwę, jakby jakiego vana dużego chcemy. A wszystko organizowała firma Vanlife Iceland, która jest organizatorem właśnie tej naszej wycieczki. Polecamy, jest niesamowicie. A ja wracam na dół, bo zbieramy się za chwilę i jedziemy. Rozpoczynamy trzeci dzień jazdy kamperem po Islandii. No, <laughs> pogoda taka, że nie możemy się doczekać. A zobaczcie, ile nas tu jedzie.
Wróciliśmy z marketu, zapłaciliśmy około 60 funtów, czyli 12 tysięcy koron. Sorry za to odgłos, ale zobaczcie, o, tutaj pan koparką jeździ. Becia, pokażę, co kupiliśmy?
To jest bardzo fajne, jest taki jakby pączek w środku z budyniem. Bardzo fajne. No margaryny kupiliśmy, ser, pomidorki. Słuchajcie, kefir,
Piwo Łomża, mam nadzieję, że widać.
łomże, takie mini pizze. Dobra, pakujemy, jedziemy, bo jest taki hałas, że tak pewnie nie słyszycie.
Zatankowaliśmy paliwo, 33 litry, koszt 10 546 koron. Słuchajcie, no masakra. Wydaje mi się, że około 55-60 funtów, czyli za jednego litra. Przeliczę wam później. Jedziemy!
Przejechaliśmy ile? 15 minut?
Mhm.
Dojeżdżamy do polecajki, które wysłały dziewczyny zeszłej nocy i nazywa się to Yoda Cave. Zobaczymy. Jedziemy, jeszcze cały czas snujemy jakieś plany, nie jesteśmy do końca pewni. Chcemy iść na długi spacer z kempingu, jak już dotrzemy.
Żeby zobaczyć lodowiec.
I tam można dojść aż do lodowca. Aczkolwiek ciężko nam się dowiedzieć, ile ten spacer zajmie, a nie chcielibyśmy gdzieś tam utknąć po nocach, słuchajcie.
Nie no, bez jaj.
Więc no jak już dojdziemy, będziemy gdzieś tam bliżej, to wtedy to ogarniemy gdzieś tam na Google Maps, popatrzymy, ile to wszystko zajmuje. Na razie jeszcze mamy kilka miejsc, które chcemy zaliczyć wcześniej. Rozważamy też, żeby przeskoczyć sobie o jeden dzień jakby i pojechać w takiej pogodzie zobaczyć Diamond Beach, którą normalnie w naszym rozkładzie mamy na jutro. I jutro powinniśmy pływać na kajakach tam. Aczkolwiek jutro pogoda ma się załamać, ma bardzo padać, więc obawiamy się, że raz już nie będzie tak fajnie ta plaża wyglądać w deszczu, a dwa, obawiamy się troszeczkę, że mogą nam odwołać kajaki. Tu jako tako oczywiście deszcz nie jest przeszkodą. Gorzej jeśli będzie padał, jeżeli będzie duży porywisty wiatr. No ale zobaczymy. Opcji mamy dużo, bo tu wszędzie coś jest.
Ale byłaby heca, jak Becia nie umie pływać, a jakbyśmy się wypierniczyli tym kajakiem, byłoby co oglądać.
Póki co, słuchajcie, jest tak ciepło, wyobraźcie sobie, że jeździmy z oknami pootwieranymi, <laughs> bo normalnie się tu gotujemy. Szok, musiałem się rozebrać, ale potem jak wyjdziemy przy plaży, to może być chłodniej.
Jesteśmy przy tej Yoda Cave, za chwilę pójdziemy do środka, ale taka przestrzeń. <laughs> Tyle otwartej przestrzeni. Super. Z tyłu jakie fajne formacje skalne na plaży. Pójdziemy sobie zobaczyć może. To był szybki stop, tylko ta jaskinia w tom i z powrotem. Tak, żeby wjechać spoko, ale jakoś w porównaniu z resztą tyłka nam nie urwało.
Nie.
Jedziemy teraz na jakiś kanion, później na kemping, a później z kempingu będziemy chodzić na hikes.
Idziemy na naprawdę, naprawdę proper hikes.
Proper hike, na który się nie możemy doczekać, zważywszy szczególnie na pogodę. Kupiliśmy sobie popcorn.
Chodzi tam na popcorn już od paru dni.
Mamy dookoła widoki jak w kinie.
<laughs>
<laughs> Jedziemy. Zjechaliśmy z drogi. No słuchajcie, jesteśmy na polach lawy. Tam pełno takich fałd. Pójdziemy tutaj popatrzeć. Już z dobre pół godziny jedziemy właśnie, gdzie widać taką wyschniętą lawę po jednej i po drugiej stronie. Takie wielkie fałdy. W niektórych miejscach więcej, w niektórych mniej. No, jest to przeżycie, wam powiem. Nigdzie czegoś takiego nie doświadczycie. Tylko na Islandii.
Zobaczcie. Normalnie kamienie wulkaniczne.
Wyschnięta lawa.
Wyschnięta lawa.
Normalnie wpadają stopy i kurzy się strasznie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. No nie wiem, o co chodzi, ale jest pięknie. Zjechaliśmy na taki porządny parking, gdzie można zobaczyć te wielkie pola lawy. A to, po czym chodziłam, nie powinno się chodzić. Ten taki właśnie mech. To jest taki mech, który jest przystosowany, który na takich powierzchniach, gdzie była lawa, rośnie i nie powinno się po nim chodzić. Więc tak dla waszej informacji. I generalnie, czekaj, jak jest zielony, to znaczy, że jest fajnie nawilgotniony. A na przykład teraz jest mało zielony, jest szary. To znaczy, że brakuje mu trochę wody. Tu zrobiono kawałek taki, że można przejść. To są właśnie typowo te kamienie z lawy. A tam dalej właśnie są pokryte już tym mchem i tam dalej nie można wchodzić. No czujemy się trochę, jakbyśmy wylądowali na Marsie znowu.
Dotarliśmy do kolejnej miejscówki poleconej nam przez dziewczynę. Jest to kanion. Nazwy oczywiście nie mam pojęcia. Tutaj, tak, słuchajcie, nawet nie próbujemy, bo tylko będziemy pośmielisko z siebie robić.
Będziecie mieli to na dole napisane.
Słuchajcie, po co nam to? No idziemy za ludźmi po prostu, bo nie wiemy dokładnie gdzie. No a potem już będziemy jechać w stronę kempingu, ale stwierdziliśmy, że pojedziemy w miejsce, gdzie widać z bardzo bliska lodowiec. Nie będziemy się na niego wspinać, ale zobaczymy z bliska. Tutaj trzeba coś zapłacić. 1000 koron. Nie narzekamy, bo generalnie tych miejsc, gdzie się płaci, jest mało. Więc jak już są, to wiadomo, że trzeba zapłacić. Zresztą była kamera przy wjeździe na parking, więc no nie można zakombinować, bo można by się później zdziwić. Jeszcze nie weszliśmy na szlak, a już jest fajny widok z mostu. A na szlak tam można iść, do góry ludzie idą. Także idziemy. To czarne tam to jest miejsce, jak daleko kiedyś sięgał lodowiec. I on zostawia po sobie coś takiego w glebie, które po jakimś czasie znika, także za jakiś czas już tego nie będzie śladu, że lodowiec w tym miejscu był. Na razie jeszcze jest. No i wiadomo, one się cofają powolutku.
Podobno tutaj właśnie w tym miejscu były drogi, były różnego rodzaju mosty, no ale siła tego lodowca, który się roztapiał, tą wodę, tego wszystko, praktycznie wszystkie drogi oraz mosty zniszczyła. A zobaczcie tutaj. Piękny widok. Zaparkowaliśmy nasz samochód tutaj, na darmowym parkingu, a sam lodowiec jest dosłownie w zasięgu ręki. Mam 15 minut do tego, żeby dojść do lodowca. No i co ważne, tutaj jest ciepło, nie wieje wiatr, jest cały czas 14 stopni, więc jak ten lodowiec ma nie topnieć? Nie wiem. Dobra, idziemy.
Robi wrażenie, trzeba przyznać.
I dlatego na Islandii mówią kraj ognia i lodu. Teraz mamy tutaj lód i lodowiec. Wcześniej przejeżdżaliśmy przez kilkadziesiąt kilometrów, gdzie było widać same pola lawy wyschniętej na poboczach. Niesamowite. Tutaj widać, jak on topnieje i no tutaj, słuchajcie, to jakby pył wulkaniczny też jest, czarna ziemia. I po prostu brudzi się ten cały lód. Dlatego on taki brudny się wydaje. Gdzieniegdzie tylko widać takie czysto niebieskie pęknięcia, gdzie widać, że ten lodowiec po prostu w środku jest krystalicznie taki niebieski.
A tam po prostu sobie leżą odłamki lodowca. Ja myślałem, że już nie będziemy mogli możliwości dotknięcia. A tutaj proszę bardzo. Ja chcę tylko dodać, że w tym momencie jest 14 stopni. Ja myślałem, że jak my podejdziemy po ten lodowiec, to będzie bardzo zimno. No to jest 14 stopni, więc nie ma się co dziwić, że on aż tak bardzo topnieje w tak szybkim tempie.
Myślę, że to miejsce pobiło wczorajsze pafiny. <laughs> Bo pafiny jeszcze możemy zobaczyć w innych krajach, nawet w UK. A lodowca jednak już będzie ciężko powtórzyć, żeby zobaczyć i podejść i dotknąć. Tutaj z tej strony jest jeszcze piękniej. Tu jest bielszy ten lodowiec i jeszcze są zielone wzgórza. Tak można sobie tutaj dookoła troszeczkę przejść. Cudownie. Niesamowicie.
Powoli zbieramy się z tego miejsca. Jedziemy w następne.
Tam można jeszcze iść jakby na drugą stronę, tam jest drugi jęzor tego lodowca, ale my już się zbieramy, to nam zeszło bardzo dużo czasu, a stwierdziliśmy, że jedziemy na Diamond Beach z tego względu, że dzisiaj jest pogoda, a jutro ma jej nie być, więc w słońcu będzie wyglądało to jeszcze wow, jeszcze bardziej wow.
Jedziemy.
Więc zbieramy się, a jeszcze musimy coś zjeść w kamperze, bo jesteśmy bardzo głodni, więc najpierw coś zjemy, a później jedziemy.
I siusiu. Co robisz?
Konie, jaką zupkę sobie życzysz? Daję dzisiaj kuchnia gulasz węgierski albo zupę meksykańską.
Gulasz. Ten gulasz za mną chodzi.
Będzie gulasz.
Na tak małej przestrzeni wcale nie jest łatwo gotowanie czegoś, co?
Gotowanie, gotowanie. Słuchajcie, tu są schowki pod siedzeniami, więc wyobraźcie sobie, na kolanach szukacie chleba, szukacie, no cokolwiek tam chcecie, jakiś, nie wiem, snacks czy jakieś napoje, to tak, może ktoś miałby inne nastawienie i nie przystosował się do większych kamperów, to byłoby inaczej, bo czasami to teraz właśnie Mariusz tam na kolana gdzieś tam coś mu już w plecach strzeliło.
No jest ciężko.
No ale najemy się, dojedziemy gdzie chcemy, dojedziemy. A zupa, powiem szczerze, dobra. Bardzo dużo mięsa. Gulasz węgierski z marketu. Akurat jest tak zaproporcjowany, że w jednym takim pudełku do dwóch osób. Nie pamiętam ceny, ale w pierwszym odcinku, jak odebraliśmy wana, kupowaliśmy te zupy i mówiliśmy, ile kosztowały.
Pewnie 700 koron, bo to wszystko 700 koron kosztuje.
Dojechaliśmy na parking przy Diamond Beach. Parkingów jest tu sporo, nie wiemy, czy akurat wybraliśmy ten dobry, aczkolwiek jest tu, one są jakoś blisko koło siebie, więc to nie ma problemu. Parkingi widzę są w miarę nie jakieś bardzo zajęte, bo jesteśmy dosyć późno, słuchajcie, jest 6. godzina. Więc mam nadzieję, że nie będzie takich tłumów jak wczoraj na tej Black Beach. I to jest tak, że po tej stronie, jednej stronie macie plażę, a po drugiej stronie jeszcze macie lodowce popękane, które pływają i one po prostu później taką małą rzeczką, małym tunelem wpływają właśnie na tę plażę tutaj. Więc looking forward to it.
Koniec gadania, idziemy zobaczyć.
No i
Licho, co to jest?
jest, ale to też jest ciepło, słuchajcie, więc to nawet jak dużo wyrzuciło kilka godzin temu czy rano, to się wszystko roztopiło. W każdym razie no są kawałki lodu, ale są one małe, więc idziemy zobaczyć z drugiej strony. No ale przede wszystkim idziemy zobaczyć po drugiej stronie, tam gdzie jest lodowiec cały potopiony i połamany, bo to będzie piękne.
Uwaga! Bo nas woda zaleje.
Ale są duże przypływy, nie? Znaczy duże fale, no.
Fale. Dobra, idziemy.
Zobaczcie, jaki tu jest piasek, on jest się normalnie, ten piasek się cały mieni tutaj. Cały się mieni. No i czarny, wiadomo. Fajnie, bo tutaj w parkometrze Mariusz zapłacił za parking, ale jedna.
Jeden bilet jest ważny na wszystkie parkingi tutaj w okolicy.
A tu jest chyba z 4. Więc fajnie, bo idziemy zobaczyć w inną część tego Diamond Beach, czy tam będą większe kawałki tego lodu, to raz. A dwa, no idziemy <laughs> z tej strony jeszcze zobaczyć, gdzie są te połamane bryły lodu.
Ja prowadzę.
Więc jedziemy. W drogę!
I zobaczcie sobie, nawet foki pływają. Proszę bardzo. <laughs>
To jest po prostu masakra. Jakie kolory. Masakra.
A zobaczcie tutaj, gdzie to wszystko wpływa.
Się kręci te, bo z tej strony wpływa morze. Ja nie wiem, jak to jest, szczerze mówiąc. Morze wpływa tu. Nie wiem, ale coś pięknego. My to powinniśmy jutro pływać na kajakach, ale jutro ma być bardzo zła pogoda, więc obawiamy się, że mogą nam to odwołać. Ale sakra.
A zobaczcie, tutaj wszystkie ten lodowiec, który się tutaj rozkruszył, ten lodowiec, który się rozkruszył, on się tutaj jeszcze bardziej kruszy i jest zabierany przez fale właśnie tam na sam koniec, na plażę. I dlatego ta plaża jest nazwana Diamond Beach. Tam z tyłu jedzie amfibia. A chyba właśnie przyjechała ta amfibia. Zobaczcie, tu jest kolejka też. Zobaczymy, ile kosztuje. Może wyjdziemy z beciem. Ze względu na to, że to jest ostatni kurs, jest godzina 18:15, a koszt takiej amfibii to, znaczy koszt na jedną osobę biletu to 35 funtów. A chyba nie jest aż tak dużo, co? No niestety, nie będzie nam dane dzisiaj pływać. Może jutro. Zobaczymy. Patrzcie na to. Islandia 2024, sierpień, 14 stopni, godzina 18:20.
I pływający lód, foki.
No nie, no po prostu rozwala system.
I powiem wam, to jest dosłownie po drugiej stronie drogi, gdzie jest ta plaża. Ta plaża to jest no po prostu małe kawałki lodu.
Ale malutko.
Tu jest czad. To jest ta Ice Lagoon.
Pięknie. Szkoda, że nie mogliśmy tą amfibią, co?
Amfibią, no nie, trudno. No mam nadzieję, że jutro po prostu popływamy na tych kajakach.
No niestety. Tak. Bo zobacz, to jest, jakby to był wiatr, to też nie jest źle, bo to jest wszystko zakryte.
Znaczy tak. Tak, nie ma tragedii. Myślałam, że to jest bardziej takie otwarte, żeby gdzieś tam mogło nas wynieść.
Bo ja myślałem, że na morzu nas tam jest bardziej.
Znaczy ja myślę tak. Na pewno przeszkodą nie jest deszcz, <laughs> bo tutaj często pada, więc jakby mieli patrzeć na deszcz, to by im tu nic nie funkcjonowało.
Czyli spodnie przeciwdeszczowe, kurtki przeciwdeszczowe.
Oni dają nam wszystko.
A oni dają całe wszystko. No i Ameryka, no.
Także nawet nie wiem, o której godzinie my to mamy, jak to jest.
Dobra. Nie wiem.
No nie wiem, zobaczymy.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Musimy jechać w drodze powrotną na kemping. Jeszcze po drodze był jeden fajny parking, który widzieliśmy. Było bardzo mało ludzi i było jakieś boczne wejście, jakby na kolejną, drugą stronę tej lodowej laguny. Więc tam się zatrzymiemy. A potem musimy na kemping, bo nie wiemy w ogóle.
Do której tam wpuszczają. Żebyśmy nie spali pod kempingiem.
Wyjechaliśmy z jednego parkingu, wjechaliśmy na drugi parking. No i tutaj o wiele mniej ludzi, co?
To już jest taki ostatni wlotowy. Jak spojrzycie w tą stronę, to tam widać to miejsce, gdzie byliśmy, gdzie te wszystkie łodzie pływają, kajaki są i tak dalej.
I ludzie.
I ludzie. A tutaj cisza, spokój.
No zobaczcie, a za nami pięknie, ślicznie. Jaki piękny lodowiec. Z drugiej strony go widzicie teraz. Bo mnie jeszcze ciągnie tam do brzegu. No dobra, idziemy do brzegu i jedziemy, bo jest godzina 19, 18:42. Więc trochę nam tutaj zeszło. A jeszcze mamy około godzinę do kampingu. Teraz taka piękna pogoda, a jutro deszcz. Idę taki porządny. No cóż, co zrobić? Przynajmniej mamy tu zaliczone. Jak jest ładna pogoda, a nie jak pada deszcz.
Ja prowadzę. Idziemy. Już jesteśmy na kempingu, jak widzicie z tyłu kółeczko już jest zrobione. Mariusz puścił drona, to zobaczycie, jak to wygląda z góry. Jesteśmy zmęczeni, ale siadamy sobie. Zrobiłam sobie kawę, Mariusz sobie otworzy piwko. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba, jeżeli wam się podobało. Polecamy wszystkie miejsca, w których byliśmy. Dzisiejszy dzień był jak do tej pory najlepszy. Ale mam nadzieję, że jeszcze inne dni to pobiją, więc zostańcie z nami i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!